To spokojne miejsce, w którym się znajdujemy, 100 lat temu było areną dramatycznych wydarzeń związanych z początkiem trzeciego powstania śląskiego. Znajdujemy się w Czerwionce. 100 lat temu krajobraz nas otaczający wyglądał zupełnie inaczej. No, przechodziła obecna tu ulica, ówczesna Hindenburgstrasse, ale otoczenie wyglądało inaczej i dużo bardziej niespokojnie. Dramatyczne wydarzenia, które tutaj się rozegrały 100 lat temu, dosyć zapomniane są przez historię. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, w Czerwionce 100 lat temu powstańcy śląscy walczyli przeciwko żołnierzom włoskim, zadając im poważne straty. I może pojawić się pytanie, co na Śląsku robili Włosi i dlaczego pomiędzy powstańcami śląskimi i Włochami, żołnierzami włoskimi doszło do walki. Na to pytanie w tym filmiku chciałbym spróbować udzielić Wam odpowiedzi. A, jeszcze jedno. Pogoda wtedy była zupełnie inna. Czerwionka jest typową górnośląską osadą. Jej początki sięgają średniowiecza i przez długie, długie wieki była osadą rolniczą. Wszystko zmieniło się pod koniec XVIII wieku, kiedy na tych obszarach zaczęto wydobywać rudy żelaza. Pojawiają się w okolicy więc niewielkie zakłady hutnicze. Zresztą sama nazwa Czerwionki związana jest z rudami żelaza. Kolor czerwony, który farbił tutejszą glebę, spowodował, że miejscowość została nazwana właśnie Czerwionką. Po wydobyciu rud żelaza przychodzi czas węgla. W drugiej połowie XIX wieku powstają wokół Czerwionki dziesiątki niewielkich kopalń. Kopalń, które pod koniec XIX wieku konsolidują się w jedną dużą kopalnię, kopalnię Dębieńsko, zarządzaną przez spółkę Huta Królewska i Laura. Zmienia się wtedy obraz tej dotychczas wiejskiej miejscowości. Kopalnia Dębieńsko zdeterminowała losy Czerwionki na następne dziesięciolecia. Wraz z powstaniem zaczęli przybywać do pracy ludzie. Nie tylko z terenów Śląska, również z Niemiec czy z ziem polskich znajdujących się pod zaborami. Wzrasta liczba ludności, zmienia się również struktura narodowościowa, a przynajmniej tak jak chciano wtedy patrzeć w spisach powszechnych. Ktoś mówi językiem śląskim, jest Polakiem. Ktoś mówi językiem niemieckim, jest Niemcem. I w czasie spisu z roku 1910 Czerwionka liczyła blisko 3000 mieszkańców, z czego 1670 mówiło językiem polskim, 294 polskim i niemieckim, 1024 językiem niemieckim. Ta struktura nie była niczym dziwnym dla Górnego Śląska. Oczywiście były miasta i miejscowości, w których dominował żywioł polski, śląski, dominował żywioł niemiecki. Tutaj, na terenie powiatu rybnickiego, gdzie znajdujemy się, dominował żywioł śląski lub polski, jak chciał spis powszechny. W dużych miastach, takich jak Rybnik, dominowali Niemcy. Czerwionka, jak widzieliśmy, była pod względem narodowościowym, a przynajmniej językowym, podzielona mniej więcej porówno. Czasem próby dla mieszkańców Czerwionki stał się okres Wielkiej Wojny. Setki jej mieszkańców, mężczyzn, trafiają do niemieckiej armii i walczą na jej frontach. Górnicy, którzy pozostali, musieli pracować ciężej, wydobywać więcej węgla za dużo mniejsze pieniądze. Cała sytuacja społeczno-gospodarcza Niemiec w czasie wojny była bardzo ciężka. Nawet tak bogaty region jak Górny Śląsk odczuwał ją bardzo mocno. Brakowało żywności, brakowało rąk do pracy. Tutaj starano się uzupełnić braki jeńcami wojennymi, którzy trafiali także tutaj do nas, do Czerwionki. Przede wszystkim byli to jeńcy rosyjscy. Koniec Wielkiej Wojny nie przyniósł tak naprawdę nadziei mieszkańcom Górnego Śląska, Niemiec, chyba w ogóle całej Europy. Tak naprawdę zaczynają się nowe problemy, nowe kłopoty. Górny Śląsk, tak jak całe Niemcy, staje w ogniu przemian. Przemian rewolucyjnych wręcz. Cesarstwo upada, powstaje nowa Republika Weimarska. Miejsce dawnej administracji zajmują rady robotnicze i żołnierskie. Taka rada powstaje m.in. na kopalni Dębieńsko. A niedaleko powstaje niepodległa Polska. Niepodległa Polska, która zaczyna się o Śląsk upominać. Niepodległa Polska, która zaczyna żądać przyłączenia Górnego Śląska do Polski. Wraz z pojawieniem się polskich żądań wobec Górnego Śląska sprawa Śląska stała się międzynarodowa. To alianci, państwa, które zwyciężyły w Wielkiej Wojnie, Francja, Wielka Brytania, zadecydować miały na konferencji wersalskiej o losach i przyszłości Górnego Śląska. Dla Polski głównym argumentem była oczywiście ludność zamieszkująca Górny Śląsk. Według spisu, niemieckiego spisu powszechnego z 1910 roku, Górny Śląsk w większości zamieszkiwali ludzie języka polskiego. Dla Polski Polacy, dla Niemców W zasadzie też w 1910 roku, lecz obywatele Niemiec. A w co w czasie tych ważnych międzynarodowych decyzji działo się w samej Czerwionce? W grudniu 1918 roku na kopalni Dębieńsko wybucha strajk. Strajk, gdzie górnicy żądają podwyżek płac, usunięcia nielubianych urzędników kopalnianych. Strajk, na który nowe władze niemieckie odpowiadają użyciem siły. Na kopalnię wkracza wojsko i to dwukrotnie, pacyfikując wystąpienie górników. Być może właśnie to postępowanie władz niemieckich doprowadziło do tego, iż spora część mieszkańców Czerwionki zaczęła zwracać się właśnie ku temu pomysłowi, żeby nie było już tu Niemiec, ale pojawiła się Polska. Rok 1919 przynosi dla mieszkańców Czerwionki powolne krystalizowanie się poglądów. Z jednej strony coraz silniejszy staje się ruch polski. Powstają polskie towarzystwa śpiewacze lub wznawiają działalność. W grudniu 1919 powstaje Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, które tak naprawdę było przykrywką dla działalności Polskiej Organizacji Wojskowej dla Górnego Śląska. Z drugiej strony to samo czyni społeczność niemiecka. Czerwionka staje się areną zjazdu miejscowych towarzystw gimnastycznych niemieckich. Coraz mocniej starają się wpływy niemieckie podkreślać urzędnicy kopalniani i ludzie, którzy po prostu z Niemcami widzieli nadal swoją przyszłość. Ta Polska, która przemawiała coraz bardziej raczej dla uboższych mieszkańców Czerwionki, jawiła się jako wyidealizowany byt. Państwo, które w przyszłości zapewnić ma mieszkańcom Górnego Śląska lepsze życie. Dla tych związanych ze strukturami państwa niemieckiego i dla tych, które to życie i tak wyglądało dobrze, idea polskości Górnego Śląska była czymś nie do pomyślenia. Powoli, niestety, sąsiedzi stawają się wobec siebie coraz bardziej wrodzy. A kiedy zapada decyzja o plebiscycie i kiedy na Górny Śląsk przybywa komisja rządząca i plebiscytowa, francuska, brytyjska, włoska, która przejmuje kontrolę nad Górnym Śląskiem i kiedy na Górnym Śląsku pojawiają się wojska alianckie, tak kluczowe dla tego, o czym chciałbym Państwu dzisiaj opowiedzieć, sytuacja robi się coraz bardziej napięta. Plebiscyt, którego terminu jeszcze nie ustalono, spowodował, iż Polacy, Niemcy, ogólnie Ślązacy zaczęli patrzeć na siebie coraz bardziej wrogo. Kampania plebiscytowa na Górnym Śląsku to nie tylko wiece, nie tylko przemówienia polityków, ale to również brutalne rozgrywki pomiędzy zwolennikami Polski i Niemiec. Rozgrywki, w których przede wszystkim chyba pierwsze skrzypce grała właśnie strona niemiecka, przede wszystkim przez działalność pozostawionej na terenie Górnego Śląska policji, SIPO.
Ślązacy organizujący się, propolscy Ślązacy organizujący się w POW oczywiście nie pozostawali dłużni. Często wiece, spotkania, zwykłe spotkania towarzyskie w karczmach, gospodach kończyły się bójkami, których nie potrafili ogarnąć żołnierze wojsk alianckich stacjonujących na Górnym Śląsku, którzy zresztą sami często bezstronni nie byli, szczególnie jeśli chodzi o żołnierzy francuskich. Apogeum tego przedplebiscytowego zamieszania było oczywiście drugie powstanie śląskie, które objęło także swoją działalnością miejscowości wokół Czerwionki, gdzie żołnierze POW ścierali się z bojówkami niemieckimi. Ostatecznie 20 marca 1921 roku Górnoślązacy poszli do urn, aby ostatecznie wybrać, w jakim kraju chcą mieszkać, w Niemczech czy w Polsce. Wyniki w skali całego Górnego Śląska pokazały, że większość mieszkańców Górnego Śląska opowiedziało się za Niemcami. W samej Czerwionce głosy rozłożyły się mniej więcej porówno, z lekką przewagą strony polskiej. Ale to nie sam plebiscyt według ustaleń traktatu wersalskiego, 88 punktu tego traktatu miał zadecydować o przyszłości Górnego Śląska. O przyszłości Górnego Śląska mieli zadecydować, oprócz plebiscytu, alianci: Wielka Brytania, Francja, Włochy. I wyniki plebiscytu i dyskusja, która rozgorzała pomiędzy aliantami, szczególnie głosy brytyjskie i włoskie, które chciały przyznać Polsce tylko i wyłącznie powiaty, gdzie Polska wygrała, czyli między innymi powiat rybnicki, pszczyński, tarnogórski, doprowadziły do tego, iż pośród polskich działaczy, zarówno tych przebywających na Górnym Śląsku, na czele z Wojciechem Korfantym, jak i tych, którzy przebywali w Warszawie, rządowi polskiemu nie odpowiadało to. Dlaczego Polska chciała Śląska? Dla przemysłu. Pomysły brytyjskie, włoskie spowodowałyby, iż większość przemysłu pozostałaby w rękach niemieckich. Dlatego też Wojciech Korfanty, co ciekawe w porozumieniu z przedstawicielem francuskim, przewodniczącym komisji rządzącej i plebiscytowej, dążył do zbrojnego rozwiązania, a w zasadzie pokazu siły, który dałby stronie polskiej tereny, na którym Polakom zależało, okręg przemysłowy. Zapleczem dla powstania, które wybuchnąć miało w nocy z 2 dla 3 maja, były struktury dawnej Polskiej Organizacji Wojskowej dla Górnego Śląska. Ona zmieniała swoje nazwy Przez rok 1919 czy 1920 czy 21. Nie jest to teraz dla nas ważne. Mieszkańcy Czerwionki znajdowali się w strukturach Pułku Żorskiego. Konkretnie z mieszkańców Czerwionki utworzony został pierwszy batalion Pułku Żorskiego Wojsk Powstańczych. To właśnie ci żołnierze dowodzeni przez Teofila Bielę zdobyć, opanować mieli Czerwionkę w nocy z 2 na 3 maja, a następnie podjąć marsz w kierunku Żor. Zadanie wydawało się całkiem proste. Siły niemieckie, niemieckich ewentualnych bojówek były niewielkie. Był tylko jeden problem. Na terenie Czerwionki stacjonowali żołnierze włoscy, których postawy powstańcy nie byli w stanie przewidzieć. Przypomnijmy, skąd w ogóle na Górnym Śląsku wzięli się Włosi. Konferencja wersalska postanowiła, iż Górny Śląsk miał się stać obszarem plebiscytowym. Znalazł się pod kontrolą Komisji Rządzącej i Plebiscytowej francusko-włosko-brytyjskiej. Kontrolę nad terenem przejąć miały wojska alianckie. Włoskie, francuskie, w znakomitej większości i brytyjskie. Kontyngenty tych wojsk stacjonowały w różnych miejscach Górnego Śląska. W powiecie rybnickim między innymi właśnie żołnierze włoscy, którzy oprócz Rybnika znajdowali się w Raciborzu, Koźlu. Do Czerwionki w roku 1921 trafiają żołnierze 32. Pułku Piechoty z Siena. Przybywają oni na Górny Śląsk w marcu 1921 roku, czyli tuż przed samym powstaniem. Byli to młodzi żołnierze, którzy zaczynali dopiero służbę wojskową i oni właśnie, przynajmniej jedna kompania w maju 1921 roku, w momencie kiedy wybucha trzecie powstanie, znajdują się w Czerwionce. I tutaj przechodzimy właśnie do tych dramatycznych wydarzeń, które zakończyły się tym, iż na ulicach Czerwionki ginie blisko 17 włoskich żołnierzy. Mamy kilka relacji co do tego, co wydarzyło się w Czerwionce właśnie wraz z wybuchem pierwszego powstania. Mamy raporty powstańcze, mamy wspomnienia uczestników, mamy raporty, które trafiły do komisji rządzącej i plebiscytowej oraz do dowództwa włoskiego. Mniej więcej z nich jesteśmy w stanie stworzyć obraz wydarzeń. Przede wszystkim wieczorem 2 maja 1921 roku powstańcy dowodzeni, tak jak wspominałem, przez Teofila Bielę zaczynają się zbierać oraz przejmować niektóre budynki znajdujące się w Czerwionce. Budynek poczty, główna zbiórka ma się odbyć przed kopalnią Dębieńsko. Tam ponoć padają pierwsze strzały. Nie wiemy dokładnie, kto zaczął strzelać. Wiele wskazuje na to, iż to właśnie Ze strony albo żołnierzy włoskich, być może Straży Przemysłowej kopalni, wobec powstańców padły właśnie pierwsze strzały. Podobno Biela próbował dogadać się z włoskim oficerem, który dowodził kompanią 32 Pułku w Czerwionce, aby bez problemu i pokojowo oddać miejscowość w ręce powstańców. Włoski oficer według niektórych wspomnień miał odpowiedzieć, że z bandytami nie chce rozmawiać. I tutaj, moi drodzy, musimy się zatrzymać na chwilę, dlatego że pamiętajmy o tym, iż żołnierze włoscy na terenie Górnego Śląska mieli pilnować plebiscytu, mieli pilnować również tej transformacji, kto przejmie kontrolę nad tym terenem. Dla sił międzynarodowych, pokojowych, a takie zadanie pełnili tutaj żołnierze włoscy, polska demonstracja rzeczywiście była działaniem niezgodnym z prawem. Pod kopalnią Dębieńsko padają więc pierwsze strzały. Ginie tam pierwszy z powstańców, natomiast w szturmie podobnóż powstańcy mieli rozbroić znajdujących się tam żołnierzy włoskich. Drugim miejscem, gdzie stacjonowali żołnierze włoscy, była nieodległa szkoła. Szkoła podstawowa, szkoła powszechna, w której znajdowała się reszta włoskiej kompanii. I kiedy okazało się, że nie da się właśnie dogadać z Włochami, powstańcy zaatakowali budynek szkoły, zdobywając go nad ranem 3 maja. Dokładnie nie wiemy, ile osób, ilu żołnierzy włoskich zginęło w tym szturmie. Kompania włoska walczyć miała podobno do wyczerpania amunicji. Po zajęciu szkoły i wzięciu do niewoli Włochów, którym skończyła się najprawdopodobniej amunicja, siły powstańcze rozdzieliły się. Zgodnie z rozkazami powstańcy z Czerwionki mieli podjąć marsz w kierunku Knurowa, a następnie Gliwic. Jedną kompanię żołnierzy powstańczych pozostawiono na miejscu, aby pilnować wziętych do niewoli Włochów. Miejscem, gdzie ich przytrzymywano, była znajdująca się nieopodal szkoły gospoda, która nosiła wtedy nazwę The Neues Welt, Nowy Świat lub Marianna. Tutaj nie wiemy dokładnie, kiedy ta gospoda zmieniła swoją nazwę. Dowódcą powstańców, którzy pilnować mieli jeńców włoskich, był Piotr Furgoł. I kiedy powstańcy podjęli marsz w kierunku Knurowa, do Czerwionki przybywają kolejne dwie kompanie żołnierzy włoskich. Na ciężarówkach, dokładnie nie wiemy, czy przybyli z Rybnika, czy z innej miejscowości, odbijają wziętych do niewoli swoich towarzyszy. Dokładnie nie wiemy, co dzieje się dalej. Nie wiemy, co dzieje się tak naprawdę z dowódcą powstańców pozostawionych do pilnowania włoskich jeńców. Wiemy jedno, ginie. Ginie prawdopodobnie zabity przez jednego z włoskich oficerów.
Kiedy Czerwionka na nowo opanowywana, a przynajmniej ta część Czerwionki na nowo opanowana jest przez żołnierzy włoskich, wiadomość o tym dociera do powstańców idących w kierunku Knurowa. Biela postanawia wrócić. Co ciekawe, postanawia wrócić najpierw sam, aby porozmawiać z Włochami. Zostaje przez nich wzięty do niewoli, prawdopodobnie pobity. Włosi zostają w Czerwionce. Powstańcy, którzy zostali poza Czerwionką, na wieść o tym, iż ich dowódca został pobity, wzięty do niewoli przez Włochów, wpadli w panikę. Panika została opanowana przez zastępcę Bieli, Budnego, który postanowił kontratakować na Czerwionkę. Dochodzi więc do kolejnego etapu walk pomiędzy powstańcami i żołnierzami włoskimi. Prawdopodobnie od strony hałd kopalnianych, była to najbliższa droga właśnie w tym kierunku, przypada kolejne uderzenie na Włochów. Włosi wycofują się potem z Czerwionki, zabierając ze sobą kolegów, których wyzwolili, zabierając prawdopodobnie również ciała poległych. I tutaj pojawia się liczba. Pojawia się liczba 17 zabitych żołnierzy włoskich na straty powstańcze, które wynosiły prawdopodobnie jednego lub dwóch zabitych. 17 do 2. Skąd taki wielki stosunek? Pamiętać należy, iż żołnierze 32. Pułku Piechoty Siena, którzy znaleźli się w Czerwionce, byli żołnierzami młodymi. Żołnierzami, którzy nie mieli doświadczenia bojowego. Być może przełożyło się to na poniesione przez nich straty. Część powstańców przeszła przez fronty Wielkiej Wojny, służyła w armii niemieckiej, miała większe doświadczenie. Nadal jednak 17 zabitych robi wrażenie, zwłaszcza iż kontyngent włoski na Górnym Śląsku strat bojowych poniósł jedynie 25 zabitych. 17, choć raporty się różnią. Padają również liczby 18 czy 19. Ta liczba nadal robi wielkie wrażenie. I tutaj dochodzimy do momentu, który być może powoduje, iż o wydarzeniach w Czerwionce rzadko się mówi. We włoskich artykułach poświęconych obecności żołnierzy z Półwyspu Apenińskiego na Górnym Śląsku pojawia się informacja, iż co najmniej jeden z żołnierzy włoskich został zabity już po wzięciu do niewoli.
Co ciekawe, ten artykuł, w którym ta informacja się znajduje, został przetłumaczony na język polski i znalazł się w zbiorze artykułów dotyczących obecności żołnierzy alianckich na Górnym Śląsku. W polskim tłumaczeniu zniknęła informacja o zabiciu żołnierza jednego, co najmniej jednego żołnierza włoskiego po wzięciu do niewoli. Wyparowała. Czy to wina tłumaczenia, czy redakcji? Nie wiem. Natomiast zarówno w niektórych przekazach, które do nas dotarły, pojawia się informacja o tym, iż co najmniej część żołnierzy włoskich została zabita już po poddaniu się. Czy rzeczywiście było to działanie z premedytacją? Czy rzeczywiście powodowane na przykład wściekłością za śmierć Piotra Furgoła, przed którego pomnikiem się znajdujemy? Ciężko jednoznacznie powiedzieć. Być może śmierć przynajmniej części włoskich żołnierzy wynikała właśnie z pewnych nawyków Wielkiej Wojny. Jeśli ktoś walczy do końca, tak było w okopach Wielkiej Wojny, na pardon liczyć nie mógł. Jeśli wystrzeliwał ostatnie naboje w atakujących go żołnierzy, a później podnosił ręce do góry, szansa na to, że przeżył, była niewielka. Jeśli poddawał się od razu, nie ma problemu. Nie zrobiłeś nam nic złego. Więc być może odpowiedzialność za śmierć żołnierzy włoskich w Czerwionce ponosi właśnie ten nawyk, który część powstańców miała z Wielkiej Wojny. Strzelasz do nas do końca, a jak wiemy z włoskich informacji, walczyli żołnierze włoscy aż do wyczerpania amunicji. Oczywiście pojawia się też problem, w którym momencie i w którym etapie walk tych Włochów zginęło najwięcej. Czy tego wieczora 2 maja, czy poranku 3, czy właśnie po tym kontrataku wojsk powstańczych. Na pewno ginie co najmniej 17 żołnierzy włoskich, przeszło 20 zostaje rannych. W skali konfliktu, jakim było trzecie powstanie śląskie, te liczby są naprawdę duże. Te liczby robią wrażenie. Oczywiście one nie mają porównania z hekatombami Wielkiej Wojny, czy wojny polsko-radzieckiej z roku 1920, ale na konflikt w tak lokalnej skali są to liczby duże. Prócz Czerwionki żołnierze włoscy stawiają opór powstańcom również w Rybniku, by później nie dopuścić do zajęcia Koźla czy Raciborza przez oddziały powstańcze, zyskując tym miano antypolskich.
Polska historiografia po dzień dzisiejszy opisuje najczęściej działania żołnierzy włoskich jako proniemieckie. Znalazło to nawet swój wymiar w literaturze. Jarosław Iwaszkiewicz w Chwale i Sławie pisze właśnie o tym, jak to Włosi pod Rybnikiem durś z Niemcami trzymali. Należy jednak odpowiedzieć sobie, spróbować odpowiedzieć na pytanie, jak inaczej postąpić miały siły międzynarodowe, których zadaniem było zachowanie pokoju w terenie, którym im powierzono. Owszem, Francuzi trzymali całkowicie stronę propolską, stając nawet wielokrotnie po stronie powstańców w czasie walk trzeciego powstania. Włosi prawdopodobnie poważnie potraktowali swoją misję. Misję zapewnienia spokoju na terenie poddanym kontroli międzynarodowej. Włoskich żołnierzy poległych w Czerwionce pochowano w Rybniku. W grudniu jednak 1921 roku odbyły się pierwsze ekshumacje. Ich ciała trafiły z powrotem do Włoch. Wrócili do domu. Żołnierzom włoskim poświęcono pomnik w Koźlu, który dzisiaj nie istnieje. W Czerwionce śladem po wydarzeniach trzeciego powstania jest pomnik Piotra Furgoła, który prawdopodobnie z rąk włoskich zginął. O włoskich żołnierzach, którzy zginęli w Czerwionce, praktycznie w tym miejscu, historia trochę milczy.